Wypierdalać!
Najbliższy port jest w Slolosk. I to jest jakieś nieznane królestwo dla was. Graniczy akurat z... A nie, moment, to nie jest ta mapa, sorry. Jest ta mapa, sorry.
<laughs>
E, a może tak za, za...
Najbliższy port jest w Hadrianej. I to graniczy akurat z Królestwem Ras.
Okej.
Jeszcze się nie podzieliliśmy, a tamte dwa głąby wyszły.
Ej!
X D z was.
Możecie się teraz podzielić.
Mówiłam, akcje mają konsekwencje.
Cik.
A nie, dobra, to nie ta postać. Sorry. Sorry, Blade.
What the fuck?
O, o, trzydzieści cztery, to znajduję bez problemu.
Nie, to nie jest ta postać.
Hmm.
Nie dało rady.
A dlaczego chcecie... A dlaczego chcesz pokonać Xenosa?
Ale ciebie tam nie ma, cichaj.
Kurwa, no zawsze <laughs> mylę się, no, przepraszam.
Fatum rzuca na rozum.
Ale który to jest rozum?
As wisdom.
To którego masz
Nie, ja...
No dobra. No to jak mamy, jak nawet znajdziemy to piwo, to potem jak go e, pokonamy pija, pijanego, jak nawet e, ledwo co zombiaka możemy zabić.
Hmm, good question.
Wajtek.
Może zacznijcie lewlować. Zacznijcie podróżować.
Ziom! Właśnie, to jest dobry pomysł, zombiak!
Dobra, kontynuujmy.
Dobra, e, atakuję e, małego goblina e, zaklęciem e, klasycznym
Eldritch Blast?
Eldritch Blast.
Kastuj.
Uuu.
Spopielasz go wiązką swojej mocy.
Zabiłem go?
Tak, z goblina nie zostaje nic więcej niż kupka popiołu. No. Słuchajcie, goblin duży też ma zamiar kogoś zaatakować.
Ja zaatakuję pewnie nie i wypadnie mu dwadzieścia.
Przylas? Nie zaatakuje ciebie, zaatakuje Charlesa.
Ojdź.
Też zamierza ciebie zaatakować z scimitarem. To jest miecz.
Au.
Ale też mu to nie udaje.
Ha, frajer.
<laughs> Lol.
Okej, kastuj.
Wow.
Zabrakło ci jeden.
Boże, tak blisko.
O Boże.
Ta mina jeszcze.
Tak. Kuriony Bird.
Byłeś tak blisko, a jednak to nie zrobiło na nim wrażenia.
Go Charles.
Charles?
Ja bym chciał zhitować jednego goblina na drugiego goblina.
Rzuć w niego kamieniem.
Dawaj, wituj go.
Rzuć goblinem o goblina.
Roll dwadzieścia?
Wituj go. Tak, plus twój modyfikator do ataku. Rzuć na obrażenia. Słuchaj, obydwa gobliny.
Uuuu. Uuuu. Katapulta, katapulta jest po prostu
I...
O P.
unbalanced.
Słuchaj, kastujesz spela na tego goblina. Jesteś wkurwiony. Drzesz ryja. This bitch empty! I hitujesz jednego goblina <laughs> od drugiego.
I...
Oba gobliny nie żyją. Koniec walki.
This bitch empty. Git?
Mm. O!
Kurwa, gruby!
No, oczywiście.
Tak? Powiem tak.
Jakie inne wejście mógł sobie wybrać?
Zmachałem się tak, że się zesrałem. Czekaj, e, Fox Century. Nie, kurwa, to, to ma za dużo opóźnienia, żeby tak zrobić. Czekaj. Ale wiem, co ma małe opóźnienia, wait.
Gruby, nie psujesz rozgrywkę. Jesteś następny w kolejce, tak więc idealnie wbiłeś. Dobra, mistrzu.
Ja się w sumie zastanawiam, co ja mogę zrobić, wiesz?
Nagle czujesz... Gruby, przestań.
No.
Nie, wcale w ogóle nie czujesz się, jak coś dyszy ci po ramieniu.
Czekaj, co?
Czujesz na swoich plecach oddech.
Oh, hell no.
Słuchaj, pomału się odwracasz. Widzisz, że, że za tobą jest wielki, potężny, czerwony smok.
Excuse me?
Słuchaj, gdy smok próbuje ciebie zaatakować, budzisz się w karczmie.
What? What the fuck?
Za oknem jest burza. Idziecie dalej spać?
Jobber postanawia to pierdolić i dalej spać.
Okej.
No spali.
Ale czekaj, jest rano?
Nie, jest jeszcze noc. Gdzieś około druga, trzecia w nocy.
To pierdolę, idę spać. Teraz.
Gość wchodzi do waszego pomieszczenia. W sensie to jest jego biuro.
Chodzi?
Zajebie tego debila, który włącza kurwa muzykę, serio, zajebie mu w mordę tak, że się rozpierdoli czaszkę, że rozpierdoli czaszkę.
No bot cały czas jest dla
A chuj ta muzyka, powiedzcie mi.
Boże święty.
klimatu.
<laughs> Ja pierdolę, ale agresja.
Co? Serio, na chuj ta muzyka?
Żeby był klimat.
O chuj.
Oj, oj, oj. Słuchaj, czujesz, jak boska moc wręcz parzy ciebie od środka. Czujesz ból, i to taki ból dosłownie.
I cierpienie.
I cierpienie.
O skurwysyn, ała!
Gościu przestaje. Widzisz znajomą, widzisz znajomą tobie osobę.
Wow, no.
Jest to dziewczyna. Rzuć mi na...
Jest to krystal.
Tak, rzuć mi na percepcję, czy zauważysz.
Mmm, ruchańsko time.
La la la. My ding ding dong.
Eee.
Słuchaj, widzisz jej plecy. Eee, nie widzisz jej tyłu.
I coś jeszcze poza plecami oczywiście. No, kontynuuj.
Dupę mi. <laughs>
Ja też rzucę.
Jak to było?
Oj, oj, oj.
Wykrzyknik percepcja?
Jak to było?
Znowu cię chcę zaatakować.
Ja pierdolę. Dawaj poniżej czternastu.
Powtórka z historii.
Jak będzie dwa...
Jak zawsze, R S.
Aaaa!
A!
Słuchaj, atakuje cię...
Jak będzie dwadzieścia, to się wkurwię.
<laughs>
Atakuje cię...
Kurwa, zawsze. Jestem kur... Czekaj, jestem kurwa jebanym jasnowidzem w tej sesji. Poprzednia sesja, hmm, wypierdoli mu dwudziestka. O, dwudziestką wypierdoliła.
Takie patrzymy na końcu tego dungeonu, widzimy tylko taki duży napis Nazaryk i przychodzi taki bardzo duży szkielet z kulą w brzuchu.
O nie. Nie, czekaj. A, a, póź, a później szkielety po tej walce.
Get gnomed. No i tak otwieramy skrzynkę i tak, aha, you have been gnomed!
Jeszcze to echo.
Ale nie.
Słuchaj, wchodzę ci.
Fuck!
Ale za trzy obrażenia.
Tak niewiele do krytyka.
X D.
Zabijasz. Nie, nie trafiasz, nie trafiasz go.
Idealnie, no.
Zabrakło ci jeden, żeby go trafić.
A, chuj.
Hmm.
Ej, ale to w sumie będzie śmieszne, że teraz wszystkim będzie brakować troszkę, żeby go trafić.
Ostatnio tak było, jak walczyliśmy
I tak naprawdę
Tak, a, a
z zombie.
zakończy.
i, i włączy mu się druga faza, jak w Power Rangersach.
Tak! Eee, ale jesteś kurwa zjebał.
Czekaj, jeszcze, jeszcze drugi. Fuck, okej.
Słuchaj, bierz go najpierw za dziesięć obrażeń, dlatego że ma lukę. Po czym bierz go za dwanaście obrażeń.
Okay. jedenaście.
Zadajesz mu łącznie dwadzieścia dwa obrażenia i miażdżysz jego kości na proch.
Eee, piękna jedynka.
Dobra, daj, daj mu rola, daj mu rola.
Możesz, możesz to przerzucić.
Piękna jedynka. I wypadnie druga jedynka pewnie.
Nie, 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 no za dużo jedynek na tej sesji. two hundred, two hundred.
O!
Nawet nie musisz rzucać! Smok umiera.
Critical.
Ale mu jebło! Kurwa, chciałem go wytresować.
Od, odcinasz mułę.
Ale mu jebło!
Go Foxy, odcięcie łba.
E, oślepiony, biorę swój topór, robię taki potężny zamach, piruet i jeb, rzucam topór nie wiadomo gdzie. Słyszę slas! Słyszę takie, słyszę takie slash i plas.
By the way, skończył ci się efekt oślepienia.
Przecieram oczy, patrzę, a tu łeb smoka.
Tak.
Co?
Skończył ci się efekt oślepienia właśnie.
Nie.
No nie, ja, nie, ja nic nie słyszałem.
Bo
Foxy.
Sofia, zrób dex save'a.
jakiś debil odpalił tą Enę.
Zrób dex save'a, czy oberwiesz mimikiem.
Ja?
Tak.
Dobra, nie, ja, ja, ja robię.
Sofia.
Eee,
Czekaj, czekaj, krzesłem czy mimikiem?
czyli...
To krzesło, które poleciało w stronę Sofii, to był mimik
Nie.
Nie zużyłaś mojej sztuczki, Foxy.
właśnie.
Dexterity, tak?
To znaczy, jakbym użyła twojej sztuczki, to mimik byłby skrzynią. Okej. Charles?
E, chciałbym użyć podwójnej katapulty.
Czym chcesz w niego jitować?
Podwójna...
Podwójnie.
Ale czym?
Podwójna katapulta, what the fuck?
No, jakimiś, nie wiem, kamieniami rzucę, rzucę tego mimika.
Dobra, to ja robię save'a.
Go krzesło, go krzesło.
Albo nie, mimikiem o ścianę. O, dwa razy.
Go krzesło, it's fast.
Ale tak muszę robić dex save'a i tak.
Ej, Keira, oddawaj krzesło.
No to, to ty rzucasz save, nie?
Tak. Uj, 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 uj.
To pierwsze nie wchodzi, a druga?
Czekaj, muszę wyrzucić więcej, żeby było więcej niż trzynaście, żeby nie weszło.
Tak. Mhm.
Żeby nie weszło. Tak więc... Plus jeden.
No tak, ale wyrzucam podwójną, nie? Okej, super.
Dawaj obrażenia. Słuchaj, idealnie wyrzuciłeś obrażenia i jeszcze go zabijasz.
No i fajnie.
Ale czego się od wieśniaków spodziewać, no.
Foxy, dlaczego ten budynek jest trójkątny? What the fuck?
No właśnie mówię, no. Architekt to kurwa tutaj chyba najebany był, jak to budował.
What the Foxy, what the fuck?
Nie wiem.
Zarządzanie przestrzenne to... A może wiesz, chcieli się bronić przed najazdami.
Uznajmy, że ten budynek to jest y, wieża
Ta, ta, ten,
Budowali mieli piramidę tam na środku wioski.
strażnicza.
ten budynek to jest y, budynek Pitagorasa.
Tak.
Tak.
Albo na P będą pokazywać jako rąb teraz.
Jezus Maria. Widzę jeszcze domek pięciokątny. Mm, nice.
Parlament iks D.
A bo tak już nas oświec.
Pentagon.
Kurwa, Pentagon, dokładnie, no.
Raz, dwa, trzy, cztery.
No kurwa cztery, to każdy rąb jak cztery, ni chuja, no.
<laughs>
Liczę, kurwa, nogi.
A nie, czekaj, jeszcze jest taki malutki trójkątny domek.
Słuchaj, istnieje tutaj taka klasa jak rzemieślnik.
Kurwa, no,
Co to za
Oni
ta
wiocha?
budują
matematyka już wiele wyjaśnia, no.
Przepraszam państwa, co to za wiocha, cholera jasna? Czemu te wszystkie domy są sklejone ze sobą jakimś superglutem?
Kurwa, no mówimy, no. Architekt się nie popisał.
正真正銘の史上最低な男だぜ。てめえのつけば金では払えねえぜ。